Szczęść Boże wszystkim! Koledzy, chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć, jaka jest sytuacja w górnictwie w województwie śląskim i jeżeli komuś się wydaje, że ta sytuacja nie dotyczy nas, to jest w największym błędzie. Sytuacja w górnictwie również nas dotyczy. Nie jesteśmy tutaj jakąś oazą czy wygrodzeni murem chińskim, żeby nikt nie bał się o przyszłość naszych zakładów i przyszłość górnictwa w kraju. Jeżeli chce się zniszczyć górnictwo w kraju, to się go zniszczy i nikt nie będzie patrzył tak samo na nas. Pokrótce chyba myślę, że wszyscy wiedzą, chcę tylko przypomnieć, na kopalni Brzeszcze 700 osób pod ziemią, kopalnia Bobrek 500, po 300, 400 na tych dwóch pozostałych. Myślę, że to mówi wszystko. Chcę tylko przypomnieć pokrótce, kopalnia Sośnica Makoszowy według danych z kompanii węglowej sprzed 3 lat była jedną z najlepszych kopalń. To popatrzcie, jak można zarżnąć, w rankingu była jedna z najlepszych kopalń. Najbardziej prosperującym, złoża węgla po 30, 40, 60 lat. I co się nagle stało przez 3 lata? Że kopalnia jest do likwidacji. Tak właśnie można przez złe zarządzanie, złe decyzje, błędne decyzje doprowadzić najlepszy zakład do upadku. Kopalnia Brzeszcze. Chcą sprzedać za złotówkę, hasła i populizm rządu. Mówi się, że za złotówkę sprzedaż. Zadała, byłem przedwczoraj w Sejmie, na Komisji Sejmowej Gospodarki. Jedna z pań poseł, jak chcecie sprzedać za złotówkę tą kopalnię, jak tylko stacja najnowocześniejsza na świecie od metonowania kopalń została wybudowana za 35 milionów. I tą kopalnię też się chce zlikwidować. Po prostu ta władza, która zarządza, szefowie spółek, rady nadzorcze są nieudolni. I to jest tylko kwestia czasu. Zresztą to są zdania nie nas, związkowców, górników, ale ekspertów. Chociażby w niedzielę wypowiadał się ekspert od energetyki. To nie jest program dla górnictwa. To jest program doraźny, żeby zlikwidować 4 kopalnie. Powiedział, za pół roku, za rok pójdą kolejne 4. Bo ten program nie rozwiązuje problemu górnictwa. Od 20 ponad lat nie ma bilansu, ile trzeba węgla, a z roku na rok jesteśmy krajem na całym świecie, jedynym krajem Polska jest, która obniża wydobycie. Wszystkie kraje na świecie zwiększają wydobycie. I kolejna informacja, czy nie statystyka, tylko informacja. Pierwszy raz w tym roku, w zeszłym roku 2014, górnictwo Mniej wyeksportowało, a więcej wjechało węgla do Polski. To jest po prostu skandal. Jesteśmy jedynym krajem, który w Europie, który wydobywa węgiel na tak dużą skalę, może zapewnić bezpieczeństwo energetyczne Europy, nie tylko Polski, a to się niszczy. Popatrzmy na to, jak wyszliśmy na gazie. Mamy najdroższy gaz z Rosji. Nawet Ukraina, która jest w konflikcie, kupuje z Rosji tańszy gaz. Z danych sprzed tygodnia Niemcy od Rosji kupują 8 euro węgiel drożej, a nasze zarządy tak podpisały, że 8 euro mniej i mówią, że muszą poniżej kosztów sprzedawać węgiel. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, to zapraszam na zwały pod Sobieski. W sezonie 500 000 ton węgla leży, gdzie jesteśmy w spółce energetycznej i mieliśmy dostarczać paliwo, a 500 000 leży na zwałach. To jest w historii, jak powstała ta firma, ci, którzy od początku jeszcze wtedy pracowali, to jest skandal, nigdy takich zwałów nie było. Nigdy nie było. I mówi się nam przez, jak dzieciom, no popatrzmy za okno, co się dzieje. No to za chwilę ci menadżerowie dojdą do wniosku, że jak nie ma zimy, to trzeba całe górnictwo zlikwidować. Bo ktoś uważa, że te miliony ton to w piecach jest spalone w domu, w gospodarstwach. Te miliony ton to idą do górnictwa, znaczy do energetyki. Ale niektórzy w Warszawie uważają, że prąd jest w gniazdku. Jaki węgiel? Oni twierdzą, urzędnicy, że przecież prąd zawsze był w gniazdku. Węgiel to jakieś głupoty, bzdury. Dlatego jeszcze raz mówię, sytuacja jest taka na dzień dzisiejszy. Wszystkie kopalnie z kompanii węglowej protestują pod ziemią. Oczywiście mówię też, że nie na taką skalę pozostałe, bo to jest poważne przedsięwzięcie. Byli przedstawiciele Solidarności, 80 osób, dziękuję im wszystkim na Wrzeszczach przedwczoraj. Byliśmy tam z posiłkiem. To nie jest prosta sprawa ogarnąć i zabezpieczyć 700 osób na dole. Zdeterminowanych, zdesperowanych, przypomnę, są od zeszłej środy. Dziś jest czwartek. Dlatego nie może być tak, że nas nie będzie w tym proteście. Wszystkich proszę o poparcie. W tej dobie zaczynamy akcję protestacyjną, też solidaryzując się z górnikami z tych czterech kopalń. Bo jak my nie będziemy razem, to nas rozjadą. To jest solidarność, solidarność górnicza i tak musi być i tak będzie. I musimy się przyłączyć do protestu, pomimo zaklinania niektórych, że nie, bo nie wypada, bo co nie wiem co. Jak się ktoś wstydzi, to niech się nie bierze za pewne rzeczy. Bo działaczem i związkowcem się nie jest tylko wtedy, jak jest pięknie i fajnie.
Należy się zdecydować, czego się chce, bo to jest zasrany obowiązek każdego związkowca, jeżeli się za coś bierze. A nie mówienie, że może nie wypada, może nie dzisiaj, może nie teraz. Chcę powiedzieć tak, jak się komuś wydaje, że jest tak pięknie u nas, to wam powiem. Założenia planu technicznego na ten rok przewidują znowu zwiększenie wydobycia. Ale do tego myślę, żeby się wszyscy przyzwyczaili. Natomiast pierwszy raz znowu przypominam i mówię, podkreślam to od 16 lat, pierwszy raz plan techniczno-ekonomiczny u nas nie przewiduje odbudowy zatrudnienia. To, co zawsze pamiętacie, odchodził ktoś, przychodzili następni. Powiem więcej, jest 650 osób w całym Tauron Wydobycie z uprawnieniami emerytalnymi. Chcę się z nimi rozmawiać. W jakim celu? Żeby odeszli na emeryturę. Tylko ja się pytam, ja nie mówię, że bronię, nie da się tak robić z doskoku, bo jeżeli odejdzie nagle 650 osób i nikogo się nie przyjmie, to ja mówię tak, pół na pół, połowę z tych ludzi jest na Janinie, połowę u nas. To co chcemy? 300 ludzi nie przyjąć? To se popatrzmy, to jest więcej niż dwa oddziały wydobywcze. To jak chcemy ten zakład prowadzić? A planuje się poprzez SUG zatrudnić w tym roku 100 osób. I co? Będzie przodowy brygadzista za pieniądze inne, a będzie, co na co liczy kierownictwo? Że będzie poganiaczem i tych za 2,5 tysiąca z SUG-u będzie pędził do pracy? Jak to ma wyglądać? Jak to wpłynie na bezpieczeństwo? Jeżeli na jednym stanowisku ma pracować ten, który jedną robotę robił i ma być kilkaset złotych różnicy. To jest po prostu nie do przyjęcia, nie do pomyślenia. Kolejna rzecz. Wypuszcza się Polaków, społeczeństwo na górników. Mity, czternastki, trzynastki. Trzynastki już nie ma chyba 20 lat. Ale się oczywiście społeczeństwo tylko nie zagrało. Nie zagrało, ponieważ to, co prasa chce zakrzyczeć, rzeczywistość nie wyszło, bo bezpośrednie połączenia spod kopalń widzą i pokazują jasno, jak wygląda, jak społeczeństwo nie da się manipulować i wypuszczać. Jakie barbórki, jakie czasy, ołówki, inne rzeczy. A ja powiem tak, a jakaż to jest różnica, jak weźmiemy zarobek roczny, PIT, każdy z nas go ma. I jaka jest różnica, czy to ktoś bierze w 10 ratach, w 30 ratach, czy w 5? Jeżeli w roku ma taki dochód, a jakbyśmy prowadzili, tak jak były zaliczki, jeszcze są tacy, którzy pamiętają, albo płacili tygodniówki, tak jak jest na zachodzie, to ktoś będzie bełkotał, że jest co, 100 wypłat na górnik?
Przecież ta czternastka, ta Barbórka jest 1/12 z naszych dochodów rocznych. To nie są dodatkowe pieniądze. Tylko się mami i pieprzy takie farmazony. Tylko popatrzmy, gdzie i jakie mamy media i prasę. To są media i prasa rządowa. Zaklinanie rzeczywistości, tylko nieliczni dziennikarze, prasa czy telewizje pokazują, chociaż niektórym się troszkę odwraca orientacja, no bo nie da się zakrzyczeć tych ludzi w Brzeszczach, w tysiącach ludzi wczoraj w Bytomiu, w Rudzie Śląskiej, w Gliwicach. Tam są samorządy, które jeszcze kiedyś, pamiętacie, chociażby w Bytomiu po takich poważnych wstrząsach, że też samorządy próbowały się odwrócić od górników, tylko te samorządy sobie zdają sprawę, że nie ma bez podatków ich istnienia. A najlepszym tego przykładem właśnie jest kopalnia Brzeszcze. Jeżeli ktoś był albo to niech sobie zobaczy. Jest jedna kopalnia, mieszkańcy, jest parę sklepów, restauracja i to jest wszystko. Pytam się, kto tam do tych sklepów przyjdzie, jak tej kopalni nie będzie? I z czym? Z zasiłkiem? A zasiłek jest ile? Rok czasu w zależności od bezrobocia? No to pytam się, czy to jest działanie dla dobra narodu, czy to jest działanie na szkodę państwa? Na szkodę państwa działa polski rząd, niszczy, marnotruję, marnuje dobra narodowe. Bo górnictwo to nie jest ich prywatny folwark. To jest dobro narodowe każdego z nas. I właśnie takie słowa padły przedwczoraj w Sejmie. Pan minister Tomczykiewicz, górnictwo sobie nie dało rady. Jeden z posłów mówi, jakie górnictwo? To górnictwo ma właściciela, każdy z nas jest właścicielem, to jest nasze dobro. To górnictwo ma nadzór właścicielski, gdzieście byli? Skoro już my, jako Związki Zawodowe Solidarność, w poprzednim roku i 2 lata wcześniej mówiliśmy, że jest potrzebna restrukturyzacja, plan dla górnictwa, ale mówimy to od wielu lat. To nie spijano śmietankę, bo była koniunktura. Nikt nie wyciągnął ręki. A co te zadłużenia to tak z dnia na dzień powstały milionowe? A gdzie były zarządy? Gdzie był właściciel? Gdzie była rada nadzorcza? Przecież to Skarb Państwa, Ministerstwo Gospodarki wskazuje osoby, które zarządzają tymi spółkami. I oczywiście można zlikwidować kolejne 4 kopalnie i znowu spotkamy się za rok i znowu będziemy mówić, że kolejne kopalnie są do likwidacji. Bo jest nieudolny i kolesiostwo się liczy w zarządach, w innych mianowaniach, obsadach stanowisk, a nie to, na ile kto i jak ma wiedzę i jest fachowcem w danej dziedzinie. Można słuchać różnych ludzi i też się wypowiadają, ludzie, którzy już tym górnictwem kierowali, ministrowie czy co, że to jest droga donikąd, bo to nie jest plan na rozwiązanie stuprocentowe.
Jedyną rzeczą, którą się karmi papkę i pierze mózgi, to jest panaceum, że jak się poodbiera przywileje górnikom na ołówek czy kartki, ale jak ma być? Prezes Jastrzębskiej Spółki Węglowej w debacie w Warszawie na spotkaniu mówi, że kobiety w kartki mają w biurze. I to jest problemem i to przewróciło Jastrzębską Spółkę Węglową. Jastrzębska Spółka Węglowa jest akurat w całkowicie odwrotnej sytuacji. Tam brakuje węgla koksowego. Mogliby sprzedać, tylko tak dowinęli, zwinęli kopalnię, że po prostu węgla koksującego nie ma. Jastrzębska Spółka Węglowa, jak to śledzi, parę lat temu przejęła kopalnię Budryk samodzielną, teraz przejęła Knurów Szczygłowice. I teraz wydobywa ta Jastrzębska Spółka z tymi dwoma kopalniami mniej węgla, jak przed przejęciem tych kopalń. To do czego się doprowadzi? To też jest niebezpieczne, jeżeli chodzi u nas, bo wiecie chyba wszyscy, że niewykonywanie przodków w czasie i w terminie powoduje, że zwija się kopalnia. A chyba wszyscy wiedzą, jaki jest pęd, jak ściany jadą szybciej, ile szybciej, gdzie jesteśmy według harmonogramu. Może nie tutaj wprost na Piłsudskim, ale na Sobieskim oddział trzeci ścianami jest już w roku 2017 czy 18. To zjadamy ogon, nie mając, dzisiaj nie mamy koncesji na Brzezinkę i nie mamy tutaj na okolice Balin Chrzanów. Pytam się, co będzie, jeżeli to się nie powiedzie. Nikt nie patrzy, nie ma planu, tak samo tu u nas. Budowa szybu Grzegorz, jeżeli budowa szybu Grzegorz nie wystartuje, to jest po prostu też po tej kopalni. I pamiętajmy o tym, bo obym był złym prorokiem i nie musiał tu wychodzić po to, że trzeba bronić tej naszej kopalni. Tak samo, jeżeli się wydaje, mówiłem tu o tych tak zwanych przywilejach, bo powtarzajcie, to nie są przywileje, to są uprawnienia. I teraz się mówi, a przecież te uprawnienia są od ponad 20 lat. Pierwsze układy zbiorowe pracy ponadzakładowe dla górnictwa były w 1994 roku. Cóż takiego się stało, że wtedy te czternastki, trzynastki, jeszcze barbórki nie powodowały, że kopalnie bankrutują, a teraz te same świadczenia powodują, że bankrutuje kopalnia za kopalnią. To jest nieudolność tylko zarządzania. Przypominam, już w tym roku minęło 10 lat od powstania PKW, teraz Tauron Wydobycie. 30 czerwca kończy się umowa społeczna.
Tam mamy zapisane w umowie społecznej, że będzie obowiązywał układ zbiorowy pracy. Chyba nie muszę nic więcej mówić. Jak się to może skończyć, bo już się próbuje na siłę wyrywać chociażby dopłatę do chorobowego 20%, bo to też podobnież uratuje górnictwo. Pytam się pana prezesa, czy to jest panaceum, to jest rozwiązanie, żeby się sytuacja poprawiła. Nie, to nie jest panaceum, ale wie pan, to tak będzie widać, że troszkę ktoś chce dać. A na czym polega nowoczesność? Na tym, że mamy dzisiaj z wszystkiego rezygnować? No kurwa, chyba nie na tym. Nie po to chodziliśmy do Europy, żeby się ograniczać. Chcę tylko powiedzieć, u nas najniższa płaca nie ma nawet 8 zł na godzinę. A płaca minimalna w Niemczech jest 8 euro na godzinę. To pytam się, o jaką Europę nam chodzi? Na tym polega nowoczesność, żeby coraz mniej zarabiać? To ja mam w dupie, ja nie chcę takiej nowoczesności. Bo po prostu papkę się nam robi, wodę z mózgu, TVN bierze mózgi 24 godziny, tak jak się nazywa, 24 godziny na dobę bierze nam mózgi. Otwórzmy oczy, poczytajmy gdzieś indziej, w innej prasie. Ja nie mówię, żeby nie oglądać, ale wyciągmy z innej gazety, z innej mediów i popatrzmy, co jest i jak jest naprawdę. Płaca minimalna dzisiaj ludzie oczywiście, ci mądrzy z Warszawy, którzy uważają, że prąd jest w gwiazdkach, to mówią tak, jest niemoralnym, jak Solidarność się upominała o podniesienie płacy minimalnej. To jest niemoralne. Ale kto to mówi? Ktoś, kto zarabia kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy w miesiącu i on będzie mówił o moralności. A ktoś za 1600, jest sondaż, ludzie mówią, że to są jedyne podwyżki u pracodawców poprzez to, że z ustawy na przykład płaca minimalna rośnie. A tak to w życiu nie mają podwyżek. I co? To jest niemoralne? Można powiedzieć, można karmić, że wszystko upadnie, tylko jak się zrzekniemy, a jak już tego będzie mało, to co, mamy się zrzeknąć w ogóle wypłat? No to jak ci ludzie zarządzają tym górnictwem? Ale nie tylko górnictwem. Bumar Łabędy. Chyba każdy słyszał tą firmę i nazwę. Dzisiaj stoi przed widmem bankructwa, ponieważ sprzedano produkcję wozu opancerzonego Koreańczykom. I znowu kolejne miejsca, 2000 czy ileś. Stalownie po dawnej hucie Batory 4, stalownie też już nie mają odbiorców na produkty. I tak można mnożyć. Kolejarze, jak który posmarkają, troszkę załagodzą konflikt, no to jest gdzie indziej. Poczta Polska, którą już zdemontowali, rozmontowali i znowu wraca problem, no bo pomimo tego, że już polikwidowali tyle obiektów, tyle oddziałów, to nadal jest niewydolna, bo jest nieudolnie zarządzana.
Zapraszam wszystkich tych, którzy chcą wspomóc, bo tak jak mówię, byliśmy i można, ja przynajmniej mówię, deklaruję chęć przekazania na przykład kartek czy coś, pojedziemy na pewno też na Brzeszcze, żeby ich wspomóc. To są przeogromne koszty. Na taką kolację, którą żeśmy zawieźli, tylko trzeba było dać 4000 przedwczoraj. Ale trzeba tym ludziom pomóc. My w tej dobie zaczynamy akcję protestacyjną. To się ma odbywać w przedziale 20-40 osób. Nic więcej, bo to jest tylko gest poparcia, żeby każdy zobaczył, że solidarność to jeden z drugim, a nie jeden przeciwko drugiemu. Bo pojedyncze osoby nic nie znaczą. Zorganizowani mają lepiej i tak było, jest i będzie. I nikt tego nie jest w stanie zakrzyczeć. Dlatego już dzisiaj dziękuję tym, którzy się zdecydowali, którzy od razu byli chętni, żeby pozostać na dole i wspierać tych górników. Jeżeli ktoś jest chętny, ktoś widzi potrzebę, zapraszamy do biur, bo nie wiemy, ile to potrwa. Jutro zbiera się sztab Krajowy Solidarności w regionie. Zobaczymy, jakie będą dalsze losy. Jest jakaś nutka nadziei, bo już pani premier wczoraj zmieniła narrację, nie mówi o likwidacji, tylko restrukturyzacji. Tylko co będzie w tej ustawie w zapisach, dopycha się kolanem, kto wczoraj miał okazję wieczorem, jak się robi. Zresztą powiem tak, byłem i widziałem głosowanie w komisji sejmowej, gdzie padł wniosek, żeby była debata publiczna w telewizji, z Sejmu, z obrad, żeby społeczeństwo widziało. I co zrobiła koalicja? Głosy PSL-u i PO. Ano podniosła rękę kluczem partyjnym i nie ma debaty. Wstał jeden poseł i mówi, to jest to nienormalne, niemoralne, żeby w tym czasie, jak jest protest na kopalniach, debatować w polskim Sejmie na temat górnictwa. Przecież to jest kpina i skandal z narodu. To jest po prostu, robi się, co się chce. Banda się dorwała do władzy i po prostu uznała, że ma całą monopol i mądrość na wiedzę. Nie liczy się głos społeczeństwa, grupy zawodowej, nikogo, bo z chwilą ich wyboru uznali, że dostali olśnienia, mądrość cała na nich spłynęła. Dlatego proszę was o pomoc, o poparcie, o to, żeby w tych dniach jak najbardziej być i wspierać tych ludzi. Będziemy robić na pewno przez weekend wyjazd na Brzeszcze. Kto jest chętny, żeby tam powspierać, bo wiecie, ci ludzie ósmą dobę potrzebują paliwa, ja mówię paliwa, potrzebują tego ducha, nawet na pewno więcej niż to, że jedzenia, bo jeść też trzeba, ale tego ducha, że tam są ludzie na górze, w innych zakładach, w innych miastach, którym nie jest obojętny ich los tam na dole.
I myślę, obyśmy nigdy my takiej sytuacji nie przeżywali, chociaż jak ktoś nie pamięta, to powiem tak, ta kopalnia Brzeszcze, że jest ten problem kopalni węglowej, to też jest po części sytuacja, która nas dotyczy. Bo przed 16 laty to kopalnia Brzeszcze była w nadwiślańskiej spółce, tak jak i kopalnia Janina, Piast, Ziemowit, Siersza nieistniejąca. I to koledzy, przynajmniej z Solidarności w tamtym czasie, też wydali zgodę, żebyśmy się oderwali, bo mieliśmy 100 milionów zadłużenia. I to już by były, wiecie, jakie wieżowce, jakie drzewa, gdyby zaorano te sklepy, te place i te kopalnie. Wyobrażacie sobie dzisiaj Jaworzno bez tej kopalni? Co by tu była? To by był skansen, noclegownia. Zapraszam chociażby tam rejon Sierszy, gdzie do dziś straszą ruiny i nie ma nic. I taka jest rzeczywistość i taka jest prawda. Dużo by mówić. Zapraszam, będzie dyskusja, zapraszam, telefony są. Przez okres protestu Biuro Solidarności jest cały czas otwarte, całą dobę będą dyżury, ponieważ trzeba to wszystko koordynować. Od razu mówię, nie ma żadnych dzikich jakichś akcji, wszystko musi być zgłaszane i przez nas koordynowane, bo wiecie, że to jest przede wszystkim bezpieczeństwo. My nie dezorganizujemy pracy, wydobycie pójdzie, bo pomimo tego, że pół miliona jest na zwałach, wiecie, były sytuacje u nas na kopalni, że fundowaliśmy sobie postoje paromiesięczne, bo ktoś nie dopilnował, zapaliła się kopalnia, ktoś nie dopilnował, wypłukało tamę i tak się niestety działo. Dlatego pamiętajmy o tym, bo jedna zła decyzja, błędna, głupia, nieprzemyślana może spowodować krach wszędzie. Jeszcze bym długo mógł mówić, ale wszystkim życzę szczęść Boże, bezpiecznej pracy, wyjeżdżajcie szczęśliwie i zapraszam do pomocy, do poparcia. Szczęść Boże!